Siema, obczajcie, jakie to jest smooth. Dzisiaj cały odcinek będzie taki giga płynny. Ale czy równie płynnie pójdzie mi wygrywanie gier? Zobaczę, o Boże. Słucha? Dobra, patrzcie to. Cyk, cyk, cyk. Prawie się udało. Co to są za hity? Top 10 uderzeń. Numer 2. Uderzenie mnie przez ścianę. Czemu jest takie zepsute? O, dobra, naprawiłem. Co powiecie na Ranked BW? Hmm? Pewnie. Okej, okej. Nie ma źle, nie ma źle. O, dobra, jest źle. <gasps> Oj, oj. Nie, nie, nie. Co to? Co to? No nie gadaj. No nie gadaj. Okej, to było bliskie. Chodź się nadupcać! Lagi? Halo? No ale musicie przyznać, że to wygląda giga płynnie. <clears throat> No. Dobra. Nice. I co? No. Nie pykło mi. To za to mi pyknie. To też mi pyknie. Cyk, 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 cyk. GG. Przed niebieskim światłem, tak już jest na Będziesz tam siedział, rozumiem? Pewnie. Nie ma problemu. <laughs> Nara. Wiem, że właśnie chcieliście te Bedwarsy. Ja też chciałem te Bedwarsy. No jestem ciekawy, co z tego wyjdzie. Okej. Jeden hit mnie uratował. Taki wytimingowany perfekcyjnie.
Okej. Dobra, lecimy. Chodź się bić. Dobra. W ogóle bez oporu. Wcale nie srałem w gat. Mam coś endercze. O, jakie bogactwo. Dobra. Ta inwestycja w Dogecoina się opłaciła jednak. Dobra, patrzcie to. Cyk. Wow. Dobra, a więc to tyle z super giga, super mega, ekstra, hiper płynnych Bedwars. Siema.